Hollywood, znana nam wszystkim stolica przemysłu filmowego. Dominacja Hollywood trwa od prawie wieku, ale nie zawsze tak było. W rzeczywistości przez pierwsze dwadzieścia lat amerykańskiego przemysłu filmowego Hollywood było tylko małą wioską dla rolników, bez żadnego studia. Ale tak działała właśnie Ameryka. Pewnie znasz także historię Las Vegas pośrodku pustyni. W tym filmie zobaczysz, jak Thomas Edison całkiem przez przypadek przekształcił tę wioskę w światową potęgę filmową, którą znamy aż do dziś. Z tej strony Rafał Szrajnert i zapraszam na ten film. Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone jest coffee. I koniecznie subskrybujcie. Na początku dwudziestego wieku mieszkańcy Hollywood uprawiali drzewa cytrusowe. Po prostu byli rolnikami. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, będąc małą gminą, zostało przyłączone do Los Angeles. Jeśli mowa o wytwórniach filmowych, to u nich wtedy ten pomysł nawet nie istniał, nie wiedzieli nawet, co to było. Nie istniał także w Nowym Jorku, ani w żadnym innym mieście w Ameryce. Najstarsze z naszej perspektywy obecnie i największe wtedy wytwórnie filmowe znajdowały się we Francji. Nie jestem pewien, czy dobrze mówię, ale po francusku powinno to brzmieć mniej więcej Pathé i Gaumont. Sorry za mój francuski. Jak na ironię, mimo że Ameryka odegrała ogromną rolę w rozwoju technologii filmowej, mieli duży wpływ na powstanie urządzeń typu fonograf i kinetoskop, to pod względem robienia filmów Stany Zjednoczone były praktycznie za ściankiem i nie było to przypadkowe, ale celowe. Tylko dlaczego? Widzisz, w pierwszej dekadzie dwudziestego wieku mieliśmy bitwę o przyszłość amerykańskiego przemysłu filmowego. Była to bitwa o patenty. Thomas Edison był głównym uczestnikiem. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku zbudował pierwsze studio filmowe w Ameryce i posiadał wiele najważniejszych patentów i na kamery filmowe, i na projektory. Korzystając ze swoich ogromnych zasobów, Edison po prostu kupował dziesiątki patentów i składał pozwy przeciwko innym firmom, innym osobom, które ich używały. Także wiele osób po prostu bało się z nim konkurować. Podejście Edisona było tak skuteczne, że w latach dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku amerykański przemysł filmowy był w rzeczywistości jego firmą, jedynym konkurentem, który miał jakiś wystarczający majątek, żeby przeciwstawić się procesom, które masowo zakładał Edison, była firma znana jako Biograf. Mieli taką siłę, by po prostu wynaleźli inną kamerę niż ta objęta patentami Edisona. Zaczęła wtedy powstawać rywalizacja. W ciągu pierwszych dziesięciu lat studio Edisona wyprodukowało ponad tysiąc filmów, w tym pierwszy film o kotach. Zobacz sam walkę bokserską w ich wykonaniu. Jednak w pewnym momencie jego firma zaczęła odnosić zbyt duże sukcesy. Stało się o nim głośno, jak to jest w każdym biznesie. Jeśli pójdzie plotka, że gdzieś są te Easy money, to nagle powstaje dużo nowych firm i powstaje konkurencja. Więc pojawiły się nowe studia, żeby zgarnąć po prostu kawałek tego dużego, pysznego tortu i powstawały szybciej niż Edison mógł składać przeciw nim pozwy. W tysiąc dziewięćset ósmym roku Edison ostatecznie zdecydował się na zmianę tej strategii. Zamiast próbować pozwać wszystkich, zgromadził wszystkie studia, żeby stworzyć jeden podmiot, który miał zdominować całą branżę. Łącząc wszystkie swoje patenty i koneksje, prawie wszyscy od razu poparli Edisona w tej propozycji. W tym momencie powstaje firma Motion Picture Patents Company i objęła wszystkie wielkie nazwiska amerykańskiego filmu, a także zapewniła całkowitą kontrolę nad biznesem filmowym. Nowy podmiot zaczął pobierać opłaty od kin za wszystko. W przeszłości prywatne kina mogły kupować filmy, ale teraz mogły już je tylko wypożyczać. Ponadto musieli również płacić opłatę za licencję na każdy projektor. Oczywiście kina nie miały wyboru. Mogli albo zapłacić opłaty, albo mogły nie mieć filmów. Ale niektóre z nich wybrały trzecią opcję. Zaczęły importować filmy z Europy. Sytuacja wyglądała tak, że podczas batalii patentowych w Ameryce europejskie kino znacznie dojrzało. Filmy pełnometrażowe stawały się coraz bardziej popularne w Paryżu, a stamtąd po prostu trafiały do Ameryki, gdzie stawały się wielkimi hitami. Wkrótce niektórzy dyrektorzy wytwórni próbowali robić również własne filmy fabularne, ale był jeden poważny problem. Firma Edisona nie pozwalała im na to. Widzisz, w oczach jego firmy, która często była po prostu nazywana jako Film Trust, filmy pełnometrażowe były konkurencją dla ich krótkometrażowych filmów, dla ich produkcji i dlatego Edison był temu całkowicie przeciwny. Ponieważ Film Trust miał swoją siedzibę na wschodnim wybrzeżu, to każdy, kto chciał nakręcić takie, powiedzmy w cudzysłowie, nielegalne filmy, to musiał przenieść się stamtąd jak najdalej, jak tylko mógł. Zachodnie wybrzeże, a konkretnie Los Angeles, stało się ulubionym celem filmowców, renegatów, chyba tak możemy użyć tego słowa, którzy po prostu byli przeciwni temu monopolowi Edisona. Los Angeles miało kilka zalet, które czyniły to miejsce bardzo atrakcyjnym. Było połączone koleją ze wschodnim wybrzeżem, skąd pochodzi cała technologia, a jednocześnie znajdowało się zaledwie około stu mil od granicy z Meksykiem, gdzie po prostu każdy producent filmowy mógł ukryć swój sprzęt na wypadek, gdyby Edison z powodzeniem starał się ich pozwać. Oczywiście ci producenci renegaci, jak już ich tak nazywamy, nie mieli żadnych pieniędzy, więc nie kupowali ziemi w samym L A, ale raczej w małym miasteczku gdzieś na przedmieściach. A wiesz, gdzie była ta ziemia, prawda? Wiesz, wiesz, na pewno wiesz, Hollywood. I to właśnie tam w tysiąc dziewięćset dwunastym roku powstały cztery olbrzymie i znane nam dotąd wytwórnie filmów pełnometrażowych. Hej, hej, hej. Zaraz godzina ósma, ja właśnie otwieram biuro i krótki komunikat.
Naprawdę krótki komunikat. <laughs> Chodźmy. Jeśli szukasz do siebie, do firmy, agencji, która zrobi dla Ciebie S E O, pozycjonowanie, bądź reklamy płatne, Google Ads, Facebook, nawet robimy LinkedIn i TikTok, który staje się obecnie coraz bardziej popularny, to zapraszam do współpracy. Unique S E O. Tworzymy kampanie, skuteczne kampanie sprzedażowo-marketingowe. Link w opisie tego filmu. Pozdrawiam. Młody hollywoodzki przemysł filmowy rozwijał się w niesamowitym tempie. Gdy cztery studia rosły w siłę, to rozpoczęła się walka z Edisonem i w tysiąc dziewięćset piętnastym roku poparli postępowanie antymonopolowe, które prowadził rząd U S A, który oczywiście uznał, że Film Trust był nielegalnym monopolem i nakazali jego rozbicie. Po zniknięciu monopolu na wschodnim wybrzeżu Hollywood mogło swobodnie przejąć cały przemysł filmowy nie tylko w Ameryce, ale także również w Europie. Dlaczego? Bo my mieliśmy wtedy u siebie pierwszą wojnę światową, która po prostu zniszczyła całą produkcję filmową. Oczywiście Thomas Edison nie przejmował się zbytnio straconą szansą, że odebrano mu monopol, bo nigdy tak naprawdę nie interesował się kręceniem filmów. On był zawsze bardziej techniczny, interesował się produkcją, maszynami, patentami i całego tego typu kwestią. Jeśli masz pomysły na kolejny odcinek, to daj znać w komentarzu. Pozdrawiam. Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.